Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym kontynuować omawianie menu podręcznego w naszym ekranie zleceń. Menu podręczne na punkcie monitorowania odpowiedzialnego za zaopatrzenie, czyli naszego B O M u. I teraz wracając do tej opcji, tak jak Państwo widzicie, mamy tutaj na ekranie w tej chwili różne zlecenia, w tym również zlecenia, które są zleceniami zakończonymi oraz takimi, które jeszcze nie zostały nawet właściwie zbilansowane. I teraz korzystając, omawiając punkty kolejno. Prawym przyciskiem myszy wskazując na wybrane przez siebie zlecenie, poza tym, co omawialiśmy ostatnio, czyli wstępne bilansowanie, właściwe bilansowanie, usuwanie rezerwacji ze zlecenia, komentarze do zlecenia, koszty zlecenia i blokady dostaw. Teraz kolejnie, w kolejności mamy przelicz. Jest to możliwość, za pomocą której będziemy mogli dosłownie przeliczyć sobie jeszcze wartości zbilansowane w naszych zleceniach. Jest to pewna forma odświeżenia. Kolejnym, kolejną opcją jest wydruk zleceń produkcyjnych. Wszystkich podzleceń. Tutaj możemy sobie wydrukować konkretne podzlecenia, które są wykonywane w ramach zleceń głównych, które mamy na naszym ekranie. I tak jak Państwo widzicie, tutaj mamy numer naszego głównego zlecenia produkcyjnego, natomiast tutaj jest już podzlecenie. Możemy je sobie wydrukować, możemy eksportować do Excela z tego miejsca. Kolejną możliwością jest zamknięcie wybranego zlecenia. I tutaj, jeżeli wybierzemy sobie tą opcję, pojawi nam się powiadomienie, czy chcemy zamknąć te wybrane zlecenie w całości. Jeżeli sobie zamkniemy, to ono zniknie z listy, jeżeli będziemy mieli odznaczone te zlecenia zakończone. W kolejnej opcji jest edycja pól własnych. Pola własne, tak jak omawiałam to w poprzednich filmikach, są to pola, które możemy sobie zdefiniować w konfiguracji i wskazać dodatkowe informacje, dodatkowe informacje dla pól własnych. I tutaj właśnie, jeżeli mielibyśmy takie pola wskazane, byłyby one tutaj wylistowane i byłaby możliwość ich edycji w celu namieszczenia dodatkowych informacji, które miały być zawarte w naszych zleceniach.
Kolejną opcją jest harmonogramowanie. Oczywiście wymaga to posiadania dodatkowego pluginu, naszego pluginu, który również omawiałam na filmiku i na filmik ten Państwa zapraszam. Tutaj za pomocą tego skrótu możemy zlecenie przenieść sobie na nasz harmonogram i byłoby ono już tam możliwe do edycji. W opcjach dodatkowych mamy jeszcze zablokowanie zlecenia oraz odblokowanie zlecenia. Są to dwie możliwości, które jeżeli mamy taką sytuację, że chcielibyśmy jakieś zlecenie zablokować, czyli zamrozić jakikolwiek, jakąkolwiek możliwość edycji do wykonywania tutaj jakichkolwiek czynności, czy zakończenia kolejnych zadań, wystarczy skorzystać z tej możliwości i nie będzie tu możliwa żadna forma edycji, jeżeli tego zlecenia nie odblokujemy. Oczywiście warto też zwrócić uwagę, że tak jak w punkcie monitorowania mamy te menu, w punkcie monitorowania tym odpowiedzialnym za zaopatrzenie mamy nasze menu podręczne, mamy również je w punkcie monitorowania już tym takim docelowym, w którym mamy zdefiniowane nasze wyroby gotowe, tak jak tutaj mamy w przykładowym naszym zestawieniu. I tak jak było to już wcześniej omawiane, co mamy tutaj dostępne? Możemy z tego miejsca wydrukować kartę zlecenia, możemy wydrukować kartę na wydziale, wydrukować wszystkie karty i wydrukować kartę zbiorczą. Są to możliwości, tak naprawdę wariacje w temacie zróżnicowania tego, w jaki sposób możemy sobie wydrukować nasze zlecenie produkcyjne i zależnie od tego, jaką opcję z tych wybierzemy, takie informacje będą na tej karcie widoczne. Możemy skorzystać z formularza do wydania. I mamy tutaj tak naprawdę nasze bilansowanie, nasze składniki, które są zbilansowane w tym zleceniu, które wskazałam, razem z ich ilościami. Czyli tutaj mamy taki formularz, który możemy wydrukować, który będzie naszą dodatkową informacją, co powinno zostać wydane w zakresie tego zlecenia oraz jakie stany magazynowe obecnie to zlecenie, obecnie te surowce, jakie stany magazynowe posiadają. Mamy również kartę wykonania. Jest to taka dodatkowa opcja, z której również możemy korzystać w ramach do informacji poza tymi, którymi jeszcze są karty zleceń. Mamy tutaj kartę wykonania zlecenia produkcyjnego, czyli to jest kolejny szablon, z którego również możemy skorzystać, jeżeli potrzebowalibyśmy dodatkowej formy opisu w zakresie tego zlecenia do przekazania na halę produkcyjną.
Info o zleceniu. Tak jak omawiałam już w poprzednich filmikach, tutaj będziemy mieli informacje ogólnie dotyczące tego zlecenia, czyli informacje szeroko zakreślone, te, które zostały zdefiniowane, takie jak numer, produkt, który jest, stanowi w tym zleceniu, numer, kod produktu, daty rozpoczęcia, ilości czy przydzieleni pracownicy. Tutaj będziemy mieli również dokumenty oraz zagregowane raporty, jeżeli takowe zostały złożo-, złożone, oraz operacje wykonawcy i inne. Wszystkie inne czynności, które były wykonane w ramach tego zlecenia produkcyjnego, będą tutaj widoczne. Kolejną opcją jest zmień ilość do produkcji. I teraz w tej sytuacji, gdzie mamy już zakończone zlecenie, takiej ilości nie możemy zmienić, ale jeżeli skorzystamy ze zlecenia, które jeszcze nie zostało zakończone, to mamy tutaj takie okienko. Zmień ilość do produkcji. Jeżeli będziemy chcieli, y, zmienić dosłownie tą ilość, czyli zwiększyć, możemy skorzystać z tej, zwiększyć bądź zmniejszyć, możemy skorzystać z tej opcji. Załączniki produktu. Jeżeli mielibyśmy tutaj jakiekolwiek załączniki, byłyby widoczne w tym okienku i z tego miejsca moglibyśmy je wyświetlić bądź poprawić. Mamy również załączniki zlecenia. I tak sytuacja analogicznie, jeżeli byśmy mieli tu jakieś załączniki, byłyby tutaj widoczne. Mamy możliwość wykonania wyboru magazynów. I teraz jeżeli skorzystamy z tej opcji, to będziemy mieli możliwość określenia magazynu innego dla R W, P W czy dostawy. Tu będziemy mogli sobie te magazyny wskazać. Wystarczy najechać na interesujący nas produkt w linii magazyn i pojawi nam się lista magazynów, które mamy zdefiniowane w Mozarcie. Tu możemy wskazać ten, który nas interesuje. Każdy produkt docelowo może być umieszczony w innym magazynie. Tutaj mamy również tak naprawdę ten sam widok, który jest u góry, czyli tu również możemy z tego miejsca edytować sobie tą pozycję magazynu. Możemy wskazać dla wielu jeden magazyn. W kolejnej opcji jest wybór składników do produkcji. I z tego miejsca możemy sobie generować zlecenie, rezerwować składnik.
W kolejnej opcji mamy wydanie składników na produkcję. To też jest taka kolejna opcja, która może nam posłużyć do, op- do operacji magazynowych, czyli to jest takie narzędzie, które te operacje magazynowe ułatwia. I tutaj mamy takie informacje, które możemy zdefiniować jak magazyn wejściowy, magazyn docelowy, możemy wskazać, kto odebrał, możemy ustawić dla zaznaczonych, przepisać ilości dla wybranych. A tutaj będziemy mieli dane tego zlecenia, który mamy wskazany, który, z którego skorzystaliśmy w tym menu podręcznym. Tu jeszcze mamy takie opcje jak kontrola precyzji, zmieniać magazyny dla przesuniętych i pokazywanie półproduktów. Grupowe koszty zlecenia. Koszty, czyli to, co omawiałam również w poprzednim filmiku. Tutaj mamy to w formie grupowej. Jest to podobne okno do tego, z którego korzystaliśmy w poprzednim punkcie monitorowania i tutaj również możemy sobie wykonywać wykresy według określonych przez nas danych, tak? Które mamy wskazane i zdefiniowane w Mozarcie. Dopisać do tego zlecenia. Tak samo możemy przypisać wykonawcę do zlecenia i tutaj wskażemy pracownika. Pojawi nam się lista pracowników, tak jak tam lista maszyn. Oczywiście pracowników i maszyny możemy definiować w słownikach. I ostatnią opcją, jaką mamy w tym menu podręcznym, to jest zamknięcie zlecenia. W sytuacji, gdy chcemy zamknąć zlecenie, nawet jeżeli nie zostało ono jeszcze zaraportowane, wystarczy skorzystać z opcji zamknięcie zlecenia. Tak pokrótce omawiając, prezentują się poszczególne opcje w naszym menu podręcznym na punktach monitorowania. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne filmiki.